Oczywiście. Tak.
Dobrze, teraz Weroniko, do ciebie pytania.
Dobrze.
Jestem bardziej inteligentna od mojej rywalki.
Tak.
Moja rywalka, gdyby nie Goats w sieci, nigdy by nie zaistniała.
Tak.
Czułam satysfakcję pociągnięciu ją za włosy.
Tak.
Czuję prawdziwą nienawiść do mojej rywalki.
Tak.
Kobiety zazwyczaj jak ciągną, to czują satysfakcję. Taki żarcik.
Akurat w tej walce będą jakieś zasady.
Słuchaj, gdyby nie moje ciągnięcie za włosy, to by cię nie było tu, gdzie jesteś teraz.
Słuchaj, ja w internecie działam naprawdę bardzo dużo.
I co? I kręcąc dupą w teledyskach disco polo byś tutaj była?
Długo. Proszę cię, to jest moja praca przede wszystkim.
No praca.
Jeżeli byś miała fajną dupę i jakikolwiek wygląd, też byś tak mogła.
Nie, ale twoje kręcenie dupą w teledyskach nie doprowadziłoby cię tu, gdzie jesteś teraz. Dzięki mnie.
No na pewno, tak sobie mów.
Tylko i wyłącznie dzięki mnie.
A ty tutaj jesteś dzięki komu?
Dziewczyno, ale dobra, ty powinnaś w ogóle na kolana i całować mi rączki, że ci tak najebałam.
Ho, na pewno, proszę cię.
Że ci tak najebałam, bo jesteś tylko i wyłącznie dzięki mnie.
Dziewczyno, mam ci jeszcze podziękować.
Ty, tak, ty powinnaś w ogóle mnie nazywać matką swojego sukcesu.
<laughs> Oczywiście, że tak, pewnie.
<laughs> Tak. Ja w ogóle jeszcze powinnam dostawać procent od twojego wynagrodzenia na fejmie.
Żebyś się nie zdziwiła. Żebyś się tutaj nie przeliczyła.
Ja pamiętam, podczas pierwszych nagrywek,
Ja tego nie przerywam, zamykam mordę, co jest?
Byłaś cięższa, ja miałam anemię i miałam jeszcze niedowagę, więc...
Ale za to ty masz inne warunki, jesteś wyższa i masz też lepszy zasięg, wszystko.
No dobrze, ale ty miałaś masę.
no generalnie,
Masę. Słuchaj, my byłyśmy ustawiane według wagi.
Ale ty była, ale nie rozumiesz, że nie dobierze się co do kilograma.
Ważyłyśmy podobnie.
Ty ważyłaś chyba z 5 albo z 7 kilo.
No już sobie nie dopisuj, proszę cię.
Ja ważyłam na ten moment 50, na tamten moment 55 kilo.
Powodzenia.
A ty chyba 55 to nigdy nie ważyłaś.
no teraz na pewno macie limit wagowy, więc
No teraz tak.
Będzie łatwo.
będziecie w podobnej wadze, będzie wszystko tak naprawdę tutaj już na zasadach
Będzie musiała zbijać do mnie.
Ja pierdolę, co jest?
K1 z tego co wiem.
Tak, bo Iga się obsrała MMA.
Słucham.
<laughs> Słucham, ja dostałam info, że obawiasz się MMA.
Takie info dostałeś.
Tak, takie info dostałam.
No to jestem bardzo ciekawa, kto tak...
Mam wrażenie, że oglądam, jak dwie Karyny w klubie się kłócą.
Natan nam bardzo mocno dymi na Twitterze i gdzieś tam w jednym z tweetów napisał, że będzie dzisiaj uczestniczył w programie z trzema pizdami.
Mhm.
Możecie się rozwinąć, jak to może wyglądać z waszej perspektywy, bo mi się wydaje, że to też było uderzenie w waszej stronę, nie?
Te niektóre komentarze zaszły za daleko w moim mniemaniu. Żyjemy w takich czasach, gdzie takie zachowania też powinny być tępione i ograniczane jak najbardziej. On jest osobą publiczną. Tak samo jak przecież Nitro ostatnio też dodał wpis, gdzie napisał, nie wiem, czy mogę tutaj mówić brzydkie słowa, ale nazwał nas dziwkami, najzwyczajniej w świecie, więc coś takiego powinno zostać potępione i myślę, że takie słowa można
Okej.
Ale takie rzeczy można potępić na przykład w taki sposób, że się kogoś pozywa. Jeżeli jesteś urażona jakimś wpisem i uważasz, że uwłacza twojej osobie, to możesz tę osobę pozwać. Polskie prawo akurat daje możliwość takiej osobie, żeby złożyła zażalenie.
zastąpić innymi słowami.
Jakim słowem byś zastąpiła?
Nie wiem, jest dużo naprawdę ładniejszych słów, gdzie można pokazać wyrazy szacunku.
Okej, a ty, Weronika, jak patrzysz na tą sytuację z Natanem, że nazwał was pizdami?
Ja uważam, że powinien zmienić soczewki, bo jedyną pizdą, jaką ma, to przed lustrem jest.
Okej, dosyć mocna odpowiedź w stronę Natana.
Kroi mu się w oczach po prostu, jak stoi przed lustrem.
No dobra, a takie właśnie pytanie dziewczyny.
Ja pierdolę.
Ulfi, powiedz mi, jak tam u ciebie jest z tym psem Boxdela? Dalej jesteś nim, czy już nie?
No, to kurwa jestem, nie?
<laughs> Ja pierdolę.
To
A, czyli...
Jak i ten smutek, bo ej, trochę mi go szkoda, tak szczerze. Patrzcie na to słodkie oczka po tym pytaniu. Biedne ulfisko.
tylko dzisiaj ze smyczy spuszczony, wiesz?
A rozumiem, że dzisiaj ci kaganiec po prostu zdjął i dzisiaj w rolę Pawłowskiego skoczyłeś.
Ta, no. Taki dzień, co ci mam powiedzieć.
Rozumiem, rozumiem.
Pisz i masz.
Cześć.
Sobie. O, kogo witam, kogo
O!
To przez przypadek wszedłem w kupę, nie w błoto, ale myślę, że możecie też się w tym potarzać.
goszczę?
Ale co mam powiedzieć w twarz, czego nie powiedziałem, bo ja nawet nie wiedziałem, myślałem, że to jakaś wersów albo taka statystka jakaś, nie wiem, ringer, która była, także co mam powtórzyć w twarz?
Ty powiedziałeś...
Nic nie musisz, możesz
Natan,
Ale ty
wypierdalać od razu.
krok do tyłu, proszę cię.
mi nie będziesz mówił, co mam robię, od tego zacznijmy, bo wy nie znacie tutaj nic, moim zdaniem, nie tylko moim.
A ty się znasz?
Ale przecież ja ci powiedziałam, że ja ciebie nie znam, nawet ciebie nie obserwuję, komentarza nawet twojego nie widziałam, więc nie rozumiem tego całego oburzenia. I tej otoczki.
Ale ja słyszałem o jakiejś słowach, które mam powtórzyć, że jestem pizdą, bo takie coś słyszałem z twoich ust, także proszę powiedzieć to.
Z moich?
To ja powiedziałam to.
No to co mam ci powiedzieć?
<laughs>
Tutaj, to jest ja.
Co mam ci powiedzieć w twarz, co mam powtórzyć ci w twarz?
O.
Co on tam gadał, że co? Że trzy pizdy stoją.
Co mam to powtórzyć, tak? Okej.
No, że dlaczego ma siedzieć na tym programie z trzema pizdami?
Okej.
Jesteś pizdą, jestem pizdą, już powtarzam wam to w twarz.
Nie, powiedz tu, że koleżanka jest pizdą i kto tam jeszcze był?
Mam to tak, okej.
A, jeszcze Maślana.
Okej, maślana jesteś nie ma tutaj maślany, jak podejdzie, to mu to powiem. I też jesteś pizdą. Powtórzyłem to w twarz, tak?
Powiedz jeszcze to do kamery.
Ale czemu? Okej.
Ej, dobra, o co tu kurwa chodzi? Chłop wchodzi i recytuje każdej lasce, że jest pizdą? Dobra, to już naprawdę się dziwne robi.
Moim zdaniem, powtarzam to, co powiedziałem, powtarzam moje słowa i biorę za nie odpowiedzialność.
Jak już tak każdego na celownik bierzesz.
Nie wycofuję się z tego, co powiedziałem, jeżeli chodzi o bycie pizdą, ponieważ na szacunek zasługuje się.
Prawdziwy facet, który ma szacunek.
Nie, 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 posłuchaj mnie jedno.
Przede wszystkim do kobiet.
Czyli rodzisz się z pochwą i zasługujesz na szacunek, tak? A nie przez zachowanie.
Każdy zasługuje na
Nie no.
Właśnie.
szacunek.
Mocne orędzie Natana Marconia.
Każdy zasługuje na szacunek, obojętnie. Ja stoję za obroną mężczyzn od teraz. Jeżeli rodzisz się z penisem, to nie znaczy, że jesteś gorszy moim zdaniem.
O, właśnie o tym mówiłam.
Na backstage'u mówi, że dużo książek czyta.
Rodzisz się z penisem, rodzisz się z pochwą, na szacunek się
Poczekajcie, niech...
Iga, zamiast
pracuje.
Natan,
my się kłócić, to my
Na szacunek się pracuje.
my za...
Czy masz pochwę, czy penisa? Dziękuję bardzo.
Dobra, ryj, wypierdalaj stąd.
Dobrze, Natan.
Ale do mnie tak nie mów, dziewczynko.
Nie,
Wypierdalaj.
Do mnie tak nie mów.
tak nie ten. My mamy program za chwileczkę.
Do mnie tak nie mów, dziewczynko.
Mamy za chwilę...
Jak będziesz miał swojego face to face'a, to pogadasz.
Dziewczyny.
Ale wiesz, co nas różni?
Nie, i nie obchodzi mnie to, i nie obchodzi mnie to.
Że twojego face to face'a nikogo nie obchodzi.
Nie obchodzi mnie to.
Dobra, dzięki bardzo.
A mój tak.
Natan, widzimy się za chwileczkę.
Tobie Pluto, dziękuję.
Pa.
Na luzie, Łódklejeńcu, kochany.
A tu?
<laughs> Co to jest? Ale z jednym się zgadzam. Na szacunek zasługuje każdy w momencie, w którym go poznajemy, ale finalnie szacunek można u kogoś utracić. Natomiast nie wiem, czy akurat ta dziewczyna po lewo coś zrobiła, tak szczerze. Nie pamiętam. Ale tak, no. Men's power! <laughs>
O kurwa. No wiem, no dobra. Tak to jest po prostu.
Content wam zrobiłam. I to dotyczy się typowo waszej walki i tego ciągnięcia za włosy i tak dalej.
No.
I ja wiem, że wiele rzeczy można zrobić pod kątem, wiem to po sobie, bo sam często robię różne głupie rzeczy i tak dalej. Ale powiedz mi, jaka jest twoja granica?
Nie, ogólnie tak, z mojego punktu widzenia, to powiem wam szczerze,
Dobra, to jest jedno pytanie, bo z jednej strony mówi się o tej granicach i tak dalej, ale czy z drugiej strony, czy właśnie przez ten brak granic dziewczyna nie dostała kontraktu w Fejmie? Wydaje mi się, że tak, więc w czym problem, federacjo? <laughs> Jakby to jest jedyny powód, dla którego dostała angaż. A to wszystko jest takie cienkimi nićmi, kurwa, szyte.
nie jesteś...
Jestem wszystkim sobą i nie zakładam żadnej maski, tak jak ty.
Dobra, ale nie jesteś na tyle
A ty budujesz
Poczekajcie.
ciekawą.
swoje ego kosztem innych
No.
Niech Iga dokończy.
osób.
Dobrze.
Zaczynając tak naprawdę może od twojej podstawówki. Już tam się znęcałaś nad innym.
No to pokaż mi te screeny.
Nie ma problemu.
No to pokaż.
Mogę ci pokazać.
No to pokaż teraz.
Wstawię na swojego Instagrama.
Ale nie, pokaż mi teraz.
Nie będę teraz w telefonie szukać.
Konto prywatne. <laughs> Lecimy.
Czemu?
Muszę pomaskować dane innych osób.
Mówiłaś, że w liceum. Mówiłaś, że w liceum.
Ale spokojnie, do tego też dojdziemy.
Właśnie uważam, że to ja w liceum.
Szkoła podstawowa numer 3 w Gryficach, tak?
Tak.
Wydaje mi się, że dziewczyny muszą być bardziej świadome i to nie jest tak, że zasługują na to miejsce, bo ciężko pracowały, tylko się w błocie taplały. Czy jest to powód do wstydu? Nie wiem, kurwa, kwestia indywidualna, ale nie ma co do tego szyć historii. Z całym szacunkiem, ale myślę, że ich TikToki czy kręcenie dupą u jednej z nich na teledysku nie sprawiło, że dostała kontrakt w Fame. Co ja oglądam, kurwa?
Hej, nazywam się Marta.
Co ja oglądam?
Cześć, Marta.
Dzwonię, bo akurat też jestem uczestniczką GOATS od Amadeusza z
O.
Cześć Marta.
GOATS.
Cześć, Marta, witam cię.
Cześć Igunia.
Cześć.
<laughs> Ja pierdolę, jakie niezręczne przywitanie!
Dzwonię.
Jezu, jak słodko!
Jak wyglądacie warunkami fizycznymi? Moi drodzy, te starcie odbędzie się na gali Fame Reborn w łódzkiej Atlas Arenie.
Ta czarna jest większa sporo i myślałem, że nie. Czarna jest snake'iem, widzowie. Ona jest taka... Widać, że to jest taka agresywna snake dziewczyna. Wydaje mi się, że w walce wygra.
Śmietnik Marcoń, tak?
<laughs>
Siema, Piotrek.
Okej.
Dosłownie jakiś czas temu, no nie wiem, z 10 minut temu Natan oficjalnie ciebie przeprosił.
Mnie przeprosił.
Nie.
Przeprosił.
Na ile to było poważnie, to też każdy wie.
Wiesz, co jest najlepsze? Że przeprosił go Natan, ale Natana już nie ma, Piotruś. Czyli Natana już nie ma i będziesz ruchany.
No to ty się spotkasz z Piotrusiem, śmieciu jebany, i zobaczysz, które pół dnia dłuższe, kurwa.
Peter! Czemu cię nie ma w studio?
Jak ci...
Jak ci łeb rozkurwię o kolano.
To przyjedź.
Ha, przyjedź, kurwa.
Przyjedź. Przyjedź. Przyjedź do studio.
Chłopie, spokojnie.
Przyjedź, przyjedź.
Pamiętaj, pamiętaj, góra z górą się nie zejdzie, ale człowiek z człowiekiem zawsze. A za te słowa, co powiedziałeś ostatnio odnośnie mojej rodziny i od tego wszystkiego, to tego ci już, kurwa, nie daruję, śmieciu jebany.
Wróćmy, Piotrek.
Natan, czy te przeprosiny były szczere?
A to zobaczysz, wrócisz, wrócisz bardzo szybko, kurwa, tam skąd przyszedłeś.
Wróćmy, Piotrek. Nie twojej rodziny, to jest najważniejsze, tylko rodziny twojego trenera.
No. To jest moja, ale to już jest moja rodzina, ty śmieciu jebany. Ja o nią dbam, kurwa.
Już?
Ja robię wszystko tak, żeby mieli co potrzebują. Więc, kurwa, jeżeli ty grozisz im, to grozisz mi. A w takim wypadku będziesz rozjebany.
Komu grożę?
Będziesz rozjebany, śmieciu.
A powiesz, ale komu grożę?
Będziesz rozjebany.
Ale śmieci
Nareszcie, nareszcie Szeliga przestał udawać, że jest reformet i nareszcie wjechał kurwa na pełnym gazie i mogą chłopaki ze sobą porozmawiać. I jest chociaż zabawnie.
Będziesz rozjebany.
to ty zbierasz w Akademii Pana Kleksa, kurwa, ci powiem.
Będziesz rozjebany.
Dobra, panowie, od teraz każde przekleństwo to jest dyszka na pieski, dobra?
Akademia ci dojedzie też, spokojnie.
Kuba, nie pozwoli ci się odezwać.
Ja pozwoliłem się odezwać sobie.
Dorośli rozmawiałem, Kuba, cicho.
Jaki ty jesteś upośledzony, nie?
Czekajcie, chłopaki.
Piotrku, w jaki sposób obraziłem twoją rodzinę, powiedz?
Jakiś link do zbiórki podasz?
Stwierdzając fakty,
Kurwa, to sobie to obejrzyj sobie swoje wywiady, które dawałeś, debilu jebany. I zobacz, co tam mówiłeś, kurwa, ty odpierdoleńcu zajebany.
wywiady Natana. Ale za te słowa będziesz karany, będziesz karcony.
O kurwa, kto tu będzie karany, to zobaczymy.
Piotr, spójrz mi w twarz.
Zobaczymy.
Spójrz mi w twarz, Piotrek.
Kara cię spotka i to taka, że sobie nawet nie jesteś w stanie sobie
Piotruś.
Tiro to w 2016 chyba nosili, nie?
w tej swojej, kurwa, pojebanej wyobraźni tego wyimaginować.
Ciekawe. Chłop się urwał z przeszłości.
Piotrek, twoja głowa, moja noga. Twoja głowa, moja noga.
Śmietniku, śmietniku, moja
O kurwa!
Chodź.
ręka, twoja szczęka, kurwa.
Zapraszam.
Z piwnicy dzwonią, na leje.
Zapraszam.
No, zobaczymy.
Zapraszam.
No, będziesz pakowany.
Zapraszam, Piotruś. Zapraszam, Piotruś.
Dobrze, Natan, chciałem do screena numer 5 przejść, którego mamy tutaj. I teraz tak, powiedz mi, jak ty byś się odniósł do tej grafiki? No i
Boję się zaśmiać.
Co tam robi Denis z tyłkiem? Zaspoileruję, wypina się. <laughs> Cóż, widać to w załączonej grafice. Nie no, <laughs> nie wierzę w to.
teraz postanawiasz wyjść z tej pętli jako już osoba, która, że tak powiem, trenuje 5 razy dziennie.
Przejdźmy może do pierwszego obrazka.
Pierwszy obrazek.
Dostaję w pizdę. Żadnej walki nie przegrałem.
Bo to nie Natan Marcoń, ja jestem kimś innym teraz. Natana Marconia już nie ma.
Pozwolę się odezwać. Nie.
Ła, jestem demonem.
No jak nie przegrałem?
Ła, kurwa, ła.
No, jakby...
Masz coś jeszcze mądrego, stary, czy cały czas to samo w kółko? No to już nie ma. No, wstań do mnie, no, wstań.
Czekaj, czekaj.
Ja nawet nie wstaję, bo wiem, jak to się skończy.
<laughs> Wstał i usiadł.
Okej. Zacznijmy od początku.
No.
Nie będę odpowiadał głupszemu. Ustępuję się głupszym.
Okej.
Nie dostałem w pizdę w pierwszej walce, ponieważ w trzecią rundę wygrałem.
Mhm. Okej.
Pierwszą rundę nie wiedziałem, co się dzieje, trzecią rundę wygrałem. Jeżeli byłaby to ulica, to bym to wygrał. Ja uważam, że bitwę wygrałem, walkę przegrałem.
Trzecią rundę wygrałem. Gdyby to jeszcze trochę potrwało, to bym go zdeklasował. Na ulicy bym wygrał. Także nie twierdzę, że pierwsza jest przegraną.
Na ulicy byś żebrał.
Ale ja nie mówię, nie rozmawiam.
No dobra, ale będziesz...
Rozmawiam z mądrym człowiekiem, przynajmniej takiego, na którego się kreuje.
Będzie...
Spoko.
Dlatego rozmawiam z Ulfikiem, moim kolegą.
No Ulfik nie musi się kreować akurat, wydaje mi się.
To dobrze o nim świadczy.
Dzięki bardzo. Dzięki, dzięki.
Zdecydowanie.
Okej, druga walka z Darolwem również nie była przegrana.
No.
Już pomijając to, że to nie walczył akurat drugi Natan, bo w pierwszej walce Natan.
Pierzasty wtedy walczył? Czy kto? Czy Natan Marcoń, czy Bóg Estetyki? Czy kto tam jeszcze był? A do piorunów będziesz wychodził teraz? Jak będziesz ze mną walczył?
Głupi jest.
Jakie będą pioruny? Czy może sobie jakieś, nie wiem, dźwięki słońca puścić kurwa tym razem, czy co tam szykujesz fajnego?
Czemu przeklinasz?
No kurczę, przepraszam, no rzucę co setne słowo, jakieś przekleństwo.
A ty masz jakieś inne słowo niż kurwa w swoim słowniku?
<laughs>
Pójść sobie tego face to face od początku.
A możesz nie treningi umysłowe, ponieważ w walce, Kubuś, najważniejsza jest głowa.
O.
A ja głowę mam w tak idealnej kondycji.
Tak, głowa jest bardzo ważna.
Psychicznie jestem tak zdrowy.
Dopóki nie zgarniesz w banie, rozumiesz?
Jestem tak zdrowy psychicznie.
Jak już tam nie będzie nic funkcjonowało, to średnio ci to pomoże.
Ale funkcjonuje.
Pamiętaj, że główkę też trzeba dotlenić.
Ale ja nie dostaję, wiesz dlaczego?
A z tego co wiem, twoja kondycja kuleje.
Bo ja nie robię sparingów. Ja nie trenuję.
Nie już sparingu? A chodzisz na spacery chociaż?
Dlatego nikt... Ale daj mi dokończyć.
Umiesz tak ładnie spacerować, bo koordynacja twoja raczej nie wygląda na zbyt wypracowaną.
Piesku, daj mi dokończyć. Bo ja się...
Nie odzywaj się na piesku.
Piesek, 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 piesek.
Dobra.
Daj mi dokończyć. Ulfik,
Tak, są ciebie.
<laughs> Jezu, jakie to
Kuba.
Kuba jak najbardziej.
jest dziwne.
Mogę Kuba mówić?
Możesz.
Super.
<laughs> Jakie to jest kurwa dziwne.
Ja trenuję umysł, jak mówiłem. Przywieźcie na mnie na chwilę kamerę, jak możecie.
Uważam...
Z tą samą fryzurą i tymi samymi ciuchami.
Odsuńcie się od monitorów, bo zaraz szyby popękają.
O kurwa.
Jeszcze raz powiesz takie słowo,
Kurwa mać, Natan, Natan.
Ty jesteś jebanym kurwa debilem, nie?
będziesz karany za wszystko.
Stary, rozumiem wodą, ale...
Nie masz prawa, nie masz prawa, nie masz prawa mówić takich słów na temat.
Rozumiem kurwa wodą, ale ty cymbale po prostu upośledzone, żeby mnie oblewać napojem gazowanym, do oczu, na ubrania.
Masz szczęście, że pracuję umysłowo.
Jesteś naprawdę takim cymbałem, po prostu przez to, że ja bym powiedział coś kurwa mocniejszego, ale że moi rodzice kochani to oglądają, moi widzowie, sami sportowcy, osoby po prostu, których nie chcę zawieść, nie chcę pokazać głupoty takiej skrajnej, jaką ty pokazujesz. No kurwa, 9 się rozliczymy, stary, nie?
Widzowie, tu ciężko cokolwiek komentować, ja to po prostu oglądam. Ja naprawdę uważam, że milczenie jest złotem.
No.
Nie każdy wie, czego się dopuścił. Czego dopuścił się Natan Marcoń?
Przed obejrzeniem tego filmu nie każdy wie, czego się dopuścił. Prosta sprawa.
O, ale czego się dopuścił Natan Marcoń?
Czego się dopuściłem?
Skamów, oszustw.
Jaki?
Sprzedawałeś stare fejki ubrań, oszukiwałeś ludzi.
Tak? Tak?
Tak, nie oddawałeś pieniędzy.
Dobrze.
Sprzedawałeś te same plany treningowe za 200, kurwa, człowieku.
Dobrze, dobrze.
Za dwie stówki to powinieneś mieć tak, rozpisane.
Dobrze, to teraz posłuchaj, Kuba.
No, co tam jeszcze?
Masz 2 tygodnie na to, aby udowodnić wszystkie swoje słowa i z automatu leci pozew. Albo w tym, nie, posłuchaj mnie, albo w tym momencie masz dać niepodważalne dowody w ciągu 2 tygodni na to, co robiłem
Ale to... Jesteś mocny.
No ale Natan, poczekaj, bo to
teraz. Daj mi dokończyć, okej?
Kogo?
odpalmy screena numer 7 i poczekajmy, bo ja też...
Tak. Ale nie screeny, kurwa, rozmowy, dowody, no.
Ale nie, no bo ja też jestem ciekaw, bo ty napisałeś na przykład mój przeciwnik to mega zadymiarz i do tego hyperbestia, bo dodaje post na grupach streamerowych, gdzie szuka na mnie brudów.
Si. To wiem od pewnego moderatora i nie zostały one zaakceptowane.
Co nie zostało zaakceptowane?
I słuchaj, na niektórych, ale słuchaj, nie masz. A, czyli zostały zaakceptowane. Nie, nieważne.
Ale co nie zostało
Że ty dodawałeś rzekomo
Ale daj mi,
zaakceptowane, że nie za...
posty,
nie przerywaj mi.
A, żadnych postów nie wrzucałem.
Kurwa, mogę powiedzieć to, co chciałem powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Kuba, masz 2 tygodnie.
No. No spoko, nie, stary, jakby ja mogę w 5 minut ci jakieś screenki powrzucać.
Ale nie skrinki.
Na story, na mojego prywatnego Instagrama, natan.marcoń.
Mają to być niepodważalne dowody na twoje słowa. Sprzedawałem fejki ubrań, czyli mówiłem, że są oryginalne i sprzedawałem fejki.
No dobra, stary, daj mi sekundkę.
To jest pierwszy zarzut do mnie.
Tak, tak.
Mówiłem, że są oryginalne, mówiłem, to jest oryginalne, masz, sprzedałem. Drugie, nie...
Nawet nie musisz, stary, mówić, że coś oryginalnego. Jeśli wystawiasz przedmiot, który jest z konkretnej firmy, on musi być oryginalny, bo handel fejkami jest niedozwolony, jest karany.
To dlaczego nie siedzę w areszcie?
No bo stary ludzie odpuszczali, jak ich oszukiwałeś na dwie stówy. No nie każdy chce się bawić.
A oszukiwałem na 200? Na co 200?
A ja nie wiem na ile na dwie stówy, no stary, rzucam ci przykład kwoty.
No to co ty rzucasz? Nie, masz 2 tygodnie, albo teraz powiesz tak.
Rzucam ci przykład kwoty.
To jest mój domysł, albo mówisz, że...
Nie polecam na marność sprzedaję fejki. Ale fajne rzucałeś foty.
Jezusie, mówisz, Natan, przypuszczam.
no ale ty
Nie, posłuchaj do końca.
O, gościu.
Natan...
też, Natan, nie napisałeś, że przypuszczasz, tylko że dodaje posty na grupach streetwearowych, gdzie szuka na ciebie
Tak, i to jest prawda.
No a gdzie dodałem post jakiś?
brudów.
No to niech nie pozwie, jeżeli to nie jest prawda.
Czekaj, bo ja tutaj mam screeny, tylko kurczę mi gdzieś...
Niech nie pozwie, jeżeli to nie jest prawda. No, bawimy się w pozewy teraz, jak dorośli ludzie.
Rakowski.
Udowadniasz wszystko. W ciągu 2 tygodni
Teraz
Jezu Chryste.
udowadniasz, albo leci pozew.
Miałem fajne...
Tak szczerze, no ja nie mam na to komentarza, w sensie ja rozumiem, że kogoś można pozwać, jak druga strona pomawia, ale kurczę, no nie w sytuacji, w której dwie strony się przepychają w taki sposób. Natomiast dla mnie cały ten face to face, o ile był z początku mega zabawny, to po czasie stał się już taki przytłaczający. Ja już sam nie wiem, co tu się do końca odpierdala, ale już z szacunku dlatego, że wam obiecałem i tu weszliście, obejrzymy to do końca.
to starcie będziecie mogli zobaczyć na gali Fame Reborn, która odbędzie się 9 grudnia w łódzkiej Atlas Arenie.
A podejdźmy bliżej trochę.
Bilety do kupienia na famema.tv.
Ale będzie się wyrywał zaraz, panowie. Ale będzie się wyrywał.
Natan, jeśli musisz obiecać mi, że będziesz spokojny, to wtedy lekko podejdziecie.
Anyway.
Dobra, on jest spierdoloną taflą wody, jest spierdolonym spokojem. Nie ufam mu.
Ale będzie zaraz sięgał. Szkoda, że masz krótszy zasięg ode mnie, niestety. Ty mnie nie sięgniesz, a ja bym ciebie już...
Najbliższy taki face to face po prostu zobaczycie na konferencji.
Przecież ja cię nie chciałem uderzyć na to, spokojnie. Mogę rączkę ci podać co najwyżej, się klepnąć. Tak?
Nie wiem, co powiedzieć. Powiem wam, że ja się nawet dobrze ubawiłem na samym początku programu, a właściwie przez pierwsze jego 30 minut. Gdzieś tam było to całkiem śmieszne, bym powiedział. Tylko po prostu wydaje mi się, że to jest to takie trochę przemęczenie materiałem, jak jest tego za dużo i jest to taki usilny sposób robione, to już po prostu po czasie czujesz zjazd emocjonalny, nie?